Cześć! Dzisiaj w unboxingu pokażę Wam coś i uwaga, nie jest to zestaw startowy, zresztą to już wiecie z tytułu doskonale. Nie jest to zestaw startowy, jest to po prostu pewien, no jest to zestaw sterowania. Samo pudełko. Dzisiaj odebrałem przesyłkę. Zdziwiony byłem rozmiarem, spodziewałem się dwóch mniejszych pudełek, ale to jest oczywiście zestaw wyjęty z zestawu startowego, zestawu startowego właśnie takiego numerze pięćdziesiąt jeden dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale co najważniejsze jest tu w tym zestawie są dwa elementy, czyli centrala Z dwadzieścia jeden, małe Z oczywiście, uwaga, z routerem, no i myszka bezprzewodowa W LAN, a nie sieciowa, co na czym mi zależało, bo przyzwyczaiłem się do wygody bez kabli w przypadku sterowania piko, więc no też chciałem coś identycznego. Co my tu mamy? No tu mamy resztkę po zestawie. Zestaw był taki, był, czyli były, pewnie były jakieś tam tory, nie tory i tak dalej. To zapewne sklep, w którym to kupiłem, niemiecki sklep, sprzedał osobno. Ja dostałem tylko tu wytłoczkę. No i jest cała reszta, czyli o sterowaniu. Schemat ideowy, jak to podłączyć. No ja będę się na pewno w tym temacie zastanawiał, raczej to przylutuję ze torów Roco, nie ma, nie będę już żadnych konektorów kupował, po prostu to przylutuję. Jak podłączyć do tego centralę, jak podłączyć router z centralą, to jest oczywiście proste, zasilacz i tak dalej. Do tego mi ten, ta kartka niepotrzebna, no ale zawsze warto spojrzeć. Instrukcja obsługi w trzech językach, po niemiecku, angielsku i chyba francusku. No to mi na pewno będzie potrzebne. Dla mnie obsługa tej centrali Roco to absolutna nowość. Nie, nie, nie potrafię się tym posługiwać. Będę musiał sobie to na spokojnie przeczytać, pobawić się to, pobawić się tym i zwyczajnie się nauczyć. No i instrukcja obsługi tak samo do, do pilota Roco, zwanym popularnie mausem. Nawet nikt nie tłumaczy tego niemieckiego słowa mysz, tylko po prostu mówi się multimouse. Najczęściej utarło się mówić w Polsce multimouse, ale to jest, uwaga, W LAN mouse. W LAN mouse. Co za dziwne słowo. Ja po prostu będę użył, używał starego słowa pilot. No jest ten pilot olbrzymi. Dla porównania może pokażę Wam pilot Roco. Mniejszy, zgrabniejszy tutaj, ale to jest kwestia może ergonomii.
i tak dalej, to w tym bardzo fajnie się obsługuje. Zakładam, że bardzo szybko się przestawi i docenię zalety. No i tyle. Tu podstawka, żeby, o, widzę, powiesić na ścianie. Nie wiem, czy po to, żeby było dostępne, czy po to, żeby w jednym miejscu na przykład tak wisiało z boku na makiecie, żeby tam sterować. Eee, bardzo możliwe i to też jest całkiem fajne rozwiązanie. Tu baterie. Eee, sądząc po wadze pilota, nic w środku nie ma, trzeba to odkręcić, żeby założyć baterię. No i co dalej? Zasilacze. Jeden zasilacz e, zapewne do centralki. Centralka jest tu, a drugi do e, routera. Router T P-Link, standardowy router. Cóż, będzie trzeba skonfigurować. Kabel sieciowy. Co my tu jeszcze mamy? Tu jest właśnie sam router. Pudełko. Też się zastanawiam, czy gdzieś to budować, czy postawić. To jest kwestia tak naprawdę jeszcze do zastanowienia. No i wtyczka, do której podłączę kable przyłączeniowe. To mnie najbardziej zastanawiało, czy będę miał tą wtyczkę, czy będę musiał gdzieś dokupywać. Wtyczka na szczęście jest, kable i gdzieś wmontuję na makiecie. Tutaj podłączymy router i to chyba będzie tyle. No i zasilanie. Roco Fleischmann. No i tak, to tu. Co my tu jeszcze mamy? Obsługa routera i tak dalej. Może mi to będzie potrzebne, może nie będzie potrzebne. Zastanowię się, czy ten router potencjalnie można do czegoś wykorzystać, na przykład żeby świadczył też e, internet. Może to by było też jakieś rozwiązanie, żeby on dostał internet z mojego routera domowego. Tutaj świadczył. Nie mam pojęcia, jak, a, czy to jest po prostu przycięta funkcjonalność, czy pełna funkcjonalność tego routera. Może jest po prostu przycięta. No i nic. Cóż, tak wygląda to w zestawie startowym. Jak widzicie, całe urządzenia zajmują połowę pudełka zestawu startowego. I teraz tak, no to pudło mi praktycznie nie będzie potrzebne. Wrzucę je zapewne na śmietnik. Nie mam ani zestawu torów Roco, ani nie mam tutaj tych modeli. Wezmę sterowanie, sterowanie gdzieś postawię lub wbuduję na makiecie, stąd nie będzie mi to potrzebne najwyraźniej, najpewniej to wyrzucę, bo po co mi to potrzebne. Z uwagi na popularność sterowania Roco i właśnie sam ten To zjawisko dzielenia zestawów startowych, czyli kupowania zestawów startowych tylko dla tego sterowania. Robią to Niemcy, robią to Polacy. Już od paru lat widziałem wielokrotnie ogłoszenia, skąd wziąć sterowanie, kup zestaw, modele sprzeda, sterowanie ci zostanie. To jest standardowy, standardowa wymiana myśli na przykład na forum modelarskim. To samo jest po stronie niemieckiej, robią to oficjalnie sklepy, że sprzedają wszystko na części, robią to prywatni użytkownicy, więc podejrzewam, że potencjalnie takich pudełek, które pozostają po rozczłonkowaniu tych zestawów startowych jest dużo, więc nie ma sensu specjalnie tego trzymać. No dobrze, to tyle w tym odcinku. Pokazałem Wam tak naprawdę, z czego to się składa, skąd to pochodzi. Jest to równocześnie zapowiedź tego, że zmienię sterowanie na swojej makiecie. Jak wiecie, do tej pory mam stare piko Digi jeden. Teraz nie zrobiłem znaczącego kroku naprzód. No, zmieniłem na roco, starałem się wziąć tą najnowszą wersję z myszką bezprzewodową, bo tak jak powiedziałem, przygotowałem, przyzwyczaiłem się do tego, żeby nie mieć kabli. Natomiast temat sterowania tutaj telefonem, tabletem i tak dalej, to wydaje mi się, że to jest po prostu bajer i siłą rzeczy raczej będę tego używał, więc na tym mi tak nie zależy. Nie zależało mi też na tej droższej, lepszej wersji centrali Z dwadzieścia jeden, tak zwane czarnego pudełka, duże Z, bo moja makieta aż tak zaawansowana nie jest. I uwaga, nie zależało mi też na innych sterowaniach, typu na przykład Lenza czy S U, jakichś zaawansowanych. Ja chciałem, żeby zmienić to sterowanie na nowocześniejsze, żeby sobie móc teraz właśnie radzić z większą ilością tutaj yy, <clears throat> rzeczy, które będę miał na makiecie, bo oprócz, yy, wiadomo, sterowania lokomotywami, yy, rozjazdami, jest jeszcze kwestia sterowania tymi semaforami, tym, co ma się wyświetlać na semaforach. I to mi było e, potrzebne właśnie, żeby sobie radzić z lepszym sterowaniem, z wyświetlaczem, a nie z pamięci gdzieś tym pilotem. Dlatego właśnie zmieniam to sterowanie. Tak naprawdę lepsze, <laughs> żeby trzeba było jeszcze dużo, dużo więcej wydać. To też dla ciekawych kosztuje w tej chwili w Niemczech taki zestaw dwieście trzydzieści euro, także cena jest stosunkowo słona.
Dla porównania takie stare sterowanie tutaj pikowskie, jak ja mam to używane, się kupuje w granicach stu, stu kilkudziesięciu złotych i już jeździmy cyfrowo. No także różnica jest niemalże dziesięciokrotna. Pytanie, czy warto wydać dziesięć razy więcej, żeby jeździć w kółko tutaj pociągami. Ja sobie przez kilka lat odpowiadałem, że nie warto. Teraz w zasadzie dokonałem tego wyboru, tego przejścia. Zmieniłem z tego względu, że no dobrze, no skoro tyle inwestycji tutaj w temat nowego kawałka makiety, w planach gdzieś tam, żeby coś zmienić na starej, no to szkoda już z tym starym sterowaniem, spróbuję z nowym. Ale uwaga, kolejna sprawa, postaram się stare sterowanie jednak zostawić, nie będę go wyrywał, nie będę rozrywał, wyrwanie tego niewiele mi da, a zawsze mam awaryjne sterowanie, które póki nie jest podłączone do prądu, to póki nie ma zasilania, to oczywiście nie przeszkadza to nowemu sterowaniu, aby oba naraz nie były włączone. No dobrze, ale to już odbiegam troszeczkę od tematu tego odcinka, bo wszedłem gładko na temat instalacji tego sterowania na makiecie. To zostawię na inny odcinek. Będzie odcinek poświęcony tutaj instalacji tego przy starej makiecie, na, znaczy <laughs> nie na starej, po prostu na makiecie i próba właśnie tutaj uruchomienia pewnych rzeczy. Nakręcę na ten temat odcinek osobny w ramach serii o budowie makiety, to zobaczycie później. A póki co muszę się zapoznać z materiałami, z instrukcją, gdzieś wstępnie to uruchomić, zobaczyć jak to działa, żeby później nie rozciągać tego przyszłego odcinka w nieskończoność, kiedy miałbym się na wizji uczyć, o co tutaj chodzi. No dobrze, to tyle z tej prezentacji. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam do oglądania innych odcinków na kanale. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.